Cześć, tu Magda. Zapraszam do swojego ogrodu. Dziś porozmawiamy o żurawkach, doskonałych bylinach do półcienia, które pozwalają uzyskać wspaniały efekt ozdobny kosztem naprawdę niewielkiej ilości pracy. Ich główną ozdobę stanowią liście, występujące w przeróżnych kolorach, od żółci, poprzez zielenie, bordo, brązy, aż do bardzo ciemnej purpury, czasami też z ozdobnym wzorkiem. Żurawki osiągają wysokość maksymalnie do czterdziestu centymetrów. Kwitną od czerwca do lipca, czasem nawet sierpnia. Ich kwiaty występują również w przeróżnych kolorach, od bieli do ciemnego bordo, nawet czerwieni. W uprawie żurawki musimy pamiętać, że jest to bylina typowo do półcienia i najlepiej, żeby słońce świeciło na nią od rana, nie po południu. Wtedy nie będą się przypalać jej listki. U mnie świetnie radzi sobie na tej półcienistej skarpie. Żurawka lubi gleby w miarę zasobne i dobrze przepuszczalne. Nie lubi stać w wodzie, bo wtedy podgniwają jej korzonki. Żurawka to też idealna roślina do wszelkiego rodzaju pojemników i donic. I też bez problemu w nich zimuje. Te dekoracje w donicach na schodach przy moim ceglanym murku robiliśmy wspólnie w jednym z moich wideo. Podlinkuję je Wam poniżej. Widzimy tutaj żurawki w odmianach Champagne, ta żółto-różowa, oraz Fire Alarm, ta w kolorze bordeaux. Bardzo odpowiada mi ta ciepła kolorystyka. To moje definitywne faworytki w tym roku. W tej podłużnej ceglanej donicy rośnie żuraweczka, którą kupiłam jako odmiana Golden Zebra. Jednak nie jestem do końca pewna, czy to ta odmiana, często są pomylone w szkółkach. Żuraweczka to inaczej mała żurawka, powstała z połączenia żurawki i tiarelli. Żurawki są łatwe nie tylko w uprawie, ale też w rozmnażaniu. Możemy uzyskać wiele sadzonek z jednej matecznej rośliny, nie niszcząc jakoś bardzo jej pokroju. Sami tylko spójrzcie na boczne pędy tej żurawki. Gołym okiem widzimy małe białe korzonki przy każdym z nich. Zabieramy się więc do robienia nowych sadzonek. Użyję tutaj noża. Dzięki temu bardziej precyzyjnie oddzielę tą część rośliny od głównej karpy. Z tego kawałka rośliny zrobimy kilka sadzonek. Można odcinać je nożem lub po prostu rozrywać delikatnie palcami, patrząc, gdzie są korzonki.
Takie gotowe sadzonki możemy spokojnie sadzić do ziemi na miejsca docelowe, ale możemy również sadzić je do doniczek. I ja tak właśnie dziś zrobię. Część z nich wsadzę do glinianej donicy, w której chcę, żeby docelowo rosły i zdobiły mój kącik z ławeczką, a z części zrobię rozsadę w małych doniczkach. Przed sadzeniem oberwę część listków. Chcę, żeby roślina skupiła się na tworzeniu nowych korzeni, a nie wysilała się na podtrzymywanie liści. Taką sadzonkę przed posadzeniem możemy też zanurzyć w ukorzeniaczu. Na pewno pomoże to w tworzeniu nowych korzeni, jednak powiem Wam szczerze, że ja nigdy tego nie robiłam i nigdy nie było z tym problemu. Wsadzam ją tak, aby nie zasypać ziemią miejsca, z którego roślina wypuszcza nowe listki. I gotowe. Z tej małej sadzonki wyrośnie duża, piękna, dorodna żurawka. Oczywiście nie zapominamy o podlaniu naszych nowych roślin. Rozsadę ustawiam w miejscu cienistym, a po około miesiącu przesadzę rośliny na miejsce docelowe. Pozostałe sadzonki posadzę w tej dużej glinianej donicy. Szybko się w niej rozrosną i stworzą taki fajny efekt burzy różowo-bordowych liści. Będą naprawdę pięknie zdobić mój kącik z ławeczką. Oczywiście pamiętam o tym, aby przy sadzeniu nie zasypać tego miejsca, z którego wychodzą listki. Jak widzicie, to naprawdę nic trudnego, a uzyskujemy wiele darmowych roślin. Jedna żurawka to koszt kilkunastu złotych. Pomnożąc to przez dziesięć, to już spory wydatek. Swoją dzisiejszą rozsadę uzyskałam z dwuletniej rośliny, nie wykopując jej z ziemi, jedynie odkrawając boczne pędy. Ale oczywiście możemy wykopać roślinę i podzielić ją na mniejsze. To jest polecane przy starszych żurawkach. Taką starszą żurawkę wykopujemy całą z ziemi. Oddzielamy młode pędy, na których widać korzonki. Te, na których ich nie widać, możemy zanurzyć w ukorzeniaczu. Sadzimy je do doniczek lub już na miejsce docelowe, a stare korzenie wyrzucamy. W ten sposób odmładzamy roślinę. No i sami zobaczcie. piętnaście minut i dekoracja gotowa. I to wszystko własne sadzonki. Szybko się rozrosną i stworzą tutaj burzę fioletowo-bordowych liści.
Potrzebuję jeszcze kilka sadzonek do swojej rozsady, którą później przesadzę na rabatę pod dębem. Będę dzieliła drugą żurawkę, również dwuletnią. Jak widzicie, na tym pędzie widać małe korzonki. Nie jest ich dużo, ale to nie szkodzi. Powinny bez problemu się ukorzenić. Jeżeli macie wątpliwości, oczywiście możecie zanurzyć go w ukorzeniaczu. Podobnie jak poprzednio, obrywam część liści i wsadzam do doniczki. Oczywiście nie zasypując miejsca, z którego wyrastają liście. Jak wiecie, większość mojego ogrodu jest w półcieniu. To dlatego, że jesteśmy otoczeni wysokimi drzewami, brzozami i dębami. Dodatkowo mamy tutaj bardzo przepuszczalną ziemię i bardzo ubogą. Wzbogacam ją jak mogę, kompostem i obornikiem. Dzięki temu żurawkom nie podgniwają korzenie. Dlatego też żurawki to u mnie w ogrodzie strzał w dziesiątkę. Mają jeszcze jedną ogromną zaletę. Nie jedzą ich ślimaki, a jedzą u mnie dosłownie wszystko. Mamy ich prawdziwą plagę. Co więcej, żurawki to byliny zimozielone, co oznacza, że na zimę nie tracą części swojego ulistnienia, a wiosną wypuszczają nowe liście. Możemy cieszyć się ich pięknem cały rok. Najlepszy termin na dzielenie żurawek i pozyskiwanie z nich nowych sadzonek to właśnie wczesna jesień. Wrzesień jest idealny. Mają jeszcze czas na ukorzenienie się dobrze przed zimą. Moja rozsada jest gotowa. Pod koniec października wspólnie przesadzimy ją na miejsce docelowe. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy też robicie rozsady własnych roślin i jakie macie na to sposoby. Jeżeli wideo Ci się podobało, daj kciuka w górę. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał. Do zobaczenia za tydzień.